Cześć, dobry wieczór moi mili. To taki szybki odcineczek, mamy 10 maja. Ten film pewnie pojawi się następnego dnia. Jest wieczór około godziny 22, a ja przyszedłem na Międzyzdrojską piękną plażę polować na zorzę polarną, bo mamy dzisiaj niesamowicie dobre warunki do jej obserwowania, a w zasadzie do obserwowania przez obiektyw. Ale słuchajcie, jest tak jasno, no niestety tego nie będzie widać na filmie, ale chmury dookoła są fioletowe. Ta zorza dzisiaj jest tak silna. Postaram się tutaj wkleić Wam troszeczkę zdjęć. Patrząc w lampę błyskową, idę na ślepo, nie widzę dosłownie niczego dookoła. Tutaj jest taka budowa na dźwigach. Przed chwilą zgasły Jupitery, kiedy szykowałem się do rozpoczęcia nagrania. Mam zamiast mojego wysłużonego trójnoga taki wykopany na szybko trójnog od teleskopu. Też jest sfatygowany, ale pomoże mi ustawić aparat w stabilnej pozycji. Jak Wam zawsze piszę na naszej stronie, ustawiajcie swoje telefony, aparaty na jak najdłuższy czas naświetlania. ISO ustawcie na maksa. Kiedy złapiecie zorzę, możecie pobawić się troszeczkę tymi wskaźnikami. Ja wejdę w drugą stronę aparatu. Pokażę Wam Międzyzdroje nocą, bo wiecie co, ta lampa jest tak jasna, że już zaczynają boleć mnie oczy. Także suniemy sobie po plaży i zaraz gdzieś się ustawię. W zasadzie mógłbym to zrobić już tutaj, bo zanieczyszczenie światłem już zgasło przez te dwa Jupitery. I spróbuję coś Wam upolować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak coś upoluję, to wrzucę do tego filmiku. Także to muszę się rozłączyć, żeby ustawić aparat w tryb długiego naświetlania. Jestem, słuchajcie, mega podekscytowany. Spróbujemy coś zrobić z tym statywem. Wybaczcie, że trzęsie, ale kiedy używam lampy błyskowej, to nie mogę włączyć stabilizacji obrazu. No, wysuwaj się, nóżko. Może coś z tego będzie. Ostatnio byłem tutaj z kijkiem do Nordic Walking i takim małym tripodem. Myślę, że to będzie lepsze. Chociażby po prostu wbite w piasek.
Przez ostatnie dwie noce czatowałem, ale niestety z marnym rezultatem. Może dzisiaj mi się poszczęści. No, rozkładaj się, statywku. Jesteś trochę połamany. Tu cię zaprzemy, ale przynajmniej stoi stabilnie. Tak więc zaczynamy łowy na zorze. Do zobaczenia za chwilę. W sumie to możemy przez pierwsze zdjęcia przejść razem, porobić je razem. Włączyłem właśnie tryb, o, tu nawet mnie troszeczkę widać. Włączyłem tryb rejestrowania ekranu. I teraz tak, jeżeli macie Samsunga z opcją robienia zdjęć w trybie profesjonalnym, to klikamy sobie na niego. A może pierwsze zdjęcia zróbmy na szerokokątnym obiektywie. Ustawimy sobie długie naświetlanie na maksa i wartość ISO też. Zobaczymy, co złapiemy. W tej chwili zdjęcie się robi, naświetla. Zobaczymy, czy coś wyłapiemy. Ale chmury są tak gęste i czuję, że zaczyna kropić. Także nie wiem, czy coś z tego będzie jednak. Ale to niesamowite, musicie mi uwierzyć na słowo, no chmury są koloru fioletowego. Co my tu mamy? Troszeczkę za dużo światła, więc sobie przechwycimy. Ja tu zrobiłem, tak wchodząc na plażę, parę fotek, sprawdzając. Może ustawimy się gdzieś tutaj z mniejszym czasem naświetlania. Chodzi o to, aby oddzielić zorze od właśnie takich źródeł światła, jak tutaj widać, w postaci baru na plaży. A tu mam chyba jeszcze zdjęcia z ostatniego polowania. Dobrze, przejdźmy sobie jeszcze trochę i może gdzieś tam w górę, tam gdzie jest wyraźny fiolet na chmurach między dźwigami, a w tamtym kierunku, moi drodzy, nie ma żadnego miasta, także to nie może być poświata od dołu.
Ale grube, grube chmury. Około 23 miały być szczeliny między chmurami. Tu spróbuję wycelować tak, żeby nie było widać dźwigów. Mamy zwykły obiektyw. No, spróbujmy tak. Tam widzę dalej na plaży ktoś też stoi i cyka foteczki. Co my tu mamy? Takie piękne widziałem fotki z Bieszczad, z Rzeszowa. Tak daleko, słuchajcie, dzisiaj zorza sięga, że więcej naświetlania, a czułości trochę mniej. I nad północny horyzont teraz was przesuwam. Przesuwając siebie zgubiłem klapka. Patrzmy, co to chmury, chmury, nic poza tym, taki coś jakby kolor. Pobawmy się jeszcze. Słuchajcie, nie mogę tu kliknąć. O właśnie, na barwę. Spróbujmy tak. Czy coś się tu dzieje? Czy leci z nami pilot? Ciągle chmury. Nic się przez nie nie przebija. No szkoda. I co, może jeszcze przeczyszczę obiektywy. Nie wiem, czy nie zaparowały też. <clears throat> No dobrze.
Nic na razie nie widać. Wiecie co, ja sobie poustawiam jeszcze telefon i dam Wam znać, połączę się wideo jeszcze raz. Bo wydaje mi się, że mam bardzo zamazane obiektywy. No i moi drodzy, nie mam dobrych wieści. Chyba dzisiaj nic nie upolujemy, taka noc i nie uda się zrobić ani jednej fotki. Zobaczcie, jest godzina 23:52, gęsto chmur. I tak już będzie raczej do rana. Takie okienko pogodowe bezchmurne zdarzy się dopiero o godzinie 6 rano. To już będzie widno i po ptokach. Najbliżej w tej chwili, żeby zobaczyć zorzę, no to musiałbym wyskoczyć za Szczecin 100 km, zobaczcie. Czyli Gorzów, Poznań, Wrocław, Opole, Katowice, Kraków, Rzeszów. Kielce, jakie ma ładne okienko. Mogą dzisiaj Łomża, Suwałki, Olsztyn. Taka piękna noc. Raz na 20 lat. A nad nami chmury. Zobaczmy, co to się dzieje tutaj. <laughs> No zobaczcie. To jest niesamowite. Można by było od nas tutaj z Pomorza oglądać ją gołym okiem. Tym bardziej, że po północy spodziewane jest drugie uderzenie CME i to znacznie silniejsze. A niestety u nas tylko chmury. Nawet ten kolor, który był wcześniej fioletowy, tak jak Wam mówiłem, kiedy wyszedłem na plażę, no przestał być widoczny. Strzelimy sobie jeszcze kilka fotek, bo zauważyłem, że północny horyzont bardzo się rozjaśnił. To znaczy, że albo chmurki się przerzedziły, jest mniejsza, cieńsza pokrywa chmur. Może coś tam wyłapiemy. Myślę, że długo, długo raczej już nie będę siedział. Tak więc postrzelam parę fotek i później w domu zobaczę, co z nich wyszło.
No i to byłoby na tyle, moi drodzy. Dłużej siedzieć już chyba nie będę. Niestety burza magnetyczna szaleje sobie w najlepsze, ale nie widać jej od nas, także niestety nic nie złowiłem dzisiaj. Zobaczymy jeszcze te kilka fotek, które zrobiłem. Może coś z nich wyjdzie. No nic, dzisiaj wracamy na tarczy. Już zaczynałem się zwijać, straciłem nadzieję, ale coś dla Was złapałem. Także spójrzcie na to. To oczywiście był mały żarcik na koniec. Słuchajcie, wrzucę Wam fotki, które udało mi się zrobić w kwietniu tamtego roku i może uda mi się pozbierać jakieś fotki od Was, tak żebyście zobaczyli, co działo się w sumie wczoraj w nocy. Ja już lecę do domu. Mam nadzieję, że Wam udało się porobić jakieś fajne foteczki z dzisiejszej, z wczorajszej zorzy. Trzymajcie się ciepło, dobranoc, do zobaczenia, cześć.